Witajcie, z tej strony Uluru. A w tym filmiku otworzymy sobie dzisiaj paczuszkę, taką jedną dużą. No dobra, no to ja już Wam pokazuję tą paczkę i będziemy ją powoli otwierać. I ta paczka jest taka duża, tutaj macie w porównaniu do Uluru tak mniej więcej, czekajcie. O, no to taka spora paczka. Także lecimy z otwieraniem. Na razie środek wygląda tak, także zaraz tutaj będę powoli otwierać, albo może w ogóle to wyciągnę. O. I mamy liścik, więc przeczytajmy liścik. Dobra, liścik wygląda tak o, i jak otworzymy, to mamy tutaj bardzo ładnie wszystko kolorowo, także przeczytajmy. Hej Uluru L P S, jestem Jagoda. To pierwsza paczka do Ciebie. Mam kilka rzeczy do Ciebie. Jest jeszcze kilka rysunków do Ciebie. Hejka Jagodo, bardzo cieszę się, że wysłałaś do mnie pierwszą paczkę. No jestem bardzo ciekawa Twoich rysunków <laughs> oraz co tam do mnie przysłałaś. Dobra, i mamy pytanka. I pierwsze pytanie, ile masz lat? Mam siedemnaście lat. Ile masz L P S? Tak ponad sześćset pięćdziesiąt chyba sztuk mam już. Czy lubisz mnie? Oczywiście, że tak. I tutaj na dole jest napisane, czy masz Messengera. Jeśli masz, to, to zaproś mnie i tutaj mamy jeszcze nazwę. Ale no, chcę powiedzieć, że Messengera mam, ale jest to prywatne. No i niestety, no, nie dodam Cię, bo jest on tylko dla takich osób właśnie z prywatnego mojego życia. Ale jeśli chcesz ze mną popisać, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Nazwę masz oczywiście w opisie. I tutaj mamy jeszcze ślicznego narysowanego pet shopa oraz tutaj taką chmurkę. No i to w sumie koniec liściku, więc teraz yy, lecimy dalej i mamy tutaj kolejną kartkę z napisem, co znajdziesz w paczce. No dobra, to mamy napisane, że w paczce znajdują się breloczki, yy, rzeczy z mo, z, mo, z modeliny, przepraszam, yy, ubranka dla L P S, gumeczki, yy, chyba coś do pisania, naklejki, rzeczy z koralików, obróżki, naklejki dla L P S, yy, ubranka, kokardki, popcorn, zeszyty i książki dla L P S, poduszki dla L P S, laptop, telefony, a dalej to Ci nie <laughs> powiem. Okej, no to naprawdę bardzo dużo rzeczy się zapowiada. Także yy, lecimy dalej, zobaczymy, czy tutaj mamy jakąś kolejność wyznaczoną, czy po prostu otwieramy to, co nam wpadnie w ręce. Ogólnie mamy tutaj kilka numerków, ale tutaj akurat w tym nie ma. Mamy czwórkę, piątkę, siódemkę. A tutaj też mamy numerki, ale też jak się ułoży według liter, to wyjdzie Uluru, jak możecie zauważyć.
Yy, fajny pomysł, już jedna osoba chyba mi tak zrobiła. No i właśnie nie wiem w sumie, jak sobie po, yy, tutaj pootwierać, więc nie wiem, czy mam się, czym mam się tutaj sugerować. Chyba że lu... Luru? Może luru? No nie wiem, no dobra. Najpierw otwórzmy sobie to. I w środku znajdowały się takie trzy kokardki. Bardzo ładne, one są w ogóle zrobione z papieru. Bardzo fajny pomysł, takie fajne, kolorowe wyszły. Dziękuję Ci bardzo za nie. Teraz czas na numerek dwa. I w numerku dwa mieliśmy z modeliny kotka brokatowego. Bardzo fajny, bardzo ciekawy. Jeszcze był taki cukierek brokatowy. Później mamy takiego króliczka, taką jakby przytulankę. Tutaj mamy chyba y, jajko. Takie roz, już na patelni takie sadzone to się... Jezu, ja, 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 ja nie wiem, ja tylko jajecznicę i nie wiem, <laughs> jak to nazwać, ale to jest chyba w sensie sadzone jajko i ma buźkę. Bardzo fajny pomysł. Dalej mamy chyba patelnię. I ostatnia rzecz to mamy taką rzecz. I wydaje mi się, że to jest chyba kocyk. I na kocyku coś jest takiego żółtego. Ale fajny, fajny, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba, bardzo ładne rzeczy. Widać, że się postarała się Jagodo. No i dobra, no i lecimy z numerkiem trzy. I było w środku takie pudełko, które się otwiera. A tam mamy hamburgera z plasteliny. Bardzo fajny pomysł. I teraz mamy tutaj coś większego. I wygląda tak o. Ojejku, ale to jest mega! Ale mi się to podoba! Jeju! Już wam pokazuję. Mamy bryloczki. Tutaj mamy frytki, a tu mamy hamburgera, ale bardzo fajny pomysł. I to są takie kuleczki, które się układa chyba na takiej e, jakiejś tam specjalnej podstawce czy coś tego typu, żeby tam właśnie wszystkie kuleczki były równe i później się to spryskuje i one się łączą. I można właśnie zrobić takie coś, ale że bryloczki to nie wiedziałam, że jest takie coś, ale mega fajne. Dziękuję bardzo. Na pewno gdzieś sobie przyczepię. Albo do kluczy, albo może do torebki. Dobra, to teraz weźmy ten numerek cztery. I w środku znajdowały się takie dwa zeszyty, które są bardzo ładne, w sensie okładki bardzo fajnie zrobione. No i w środku jest pusto, żeby można, żeby Pet Shop mógł sobie zapełnić w szkole yy, zeszyt jakimiś notatkami. Bardzo fajne, dziękuję. I teraz mamy tutaj większy numerek pięć. I w środku były znowu te takie kuleczki, które tworzą jakiś obrazek. One są bardzo fajne, ja też je kiedyś miałam, jak byłam młodsza. I tutaj mamy chyba e, loda na patyku z buźką. Czekajcie, oj.
O, fajny. Później był taki trójkąt, króliczek, ewentualnie może Uluru, bo tak, nie wiem, tak na pierwszy rzut oka tak pomyślałam o Uluru, ale to nie wiem, może mi się coś <laughs> po prostu tak wyobraźnia zadziałała, a miało być to coś innego. I mamy jeszcze takie ciasto z wisienką. Dobra, otwórzmy teraz sobie siódemkę i jest to ostatni, yy, ostatnia rzecz, za-, rzecz zapakowana z numerkiem i później będziemy otwierać już tak nie po kolei, bo no nie ma numerku, więc nie wiem jak, w jakiej kolejności otwierać. I w numerku siedem były takie naklejki. O, jeszcze tutaj mam taką wisienkę. Bardzo fajny pomysł. W ogóle te naklejki są chyba własnoręcznie robione. Je się naprawdę tutaj odkleja i to się klei, tylko to jest właśnie taśma klejąca, a to jest takie... Nie no, naprawdę bardzo fajny pomysł. Super, dziękuję. Gdzieś sobie przykleję to na pewno. No dobra, i teraz otwórzmy bez numerka. Te, te, takie coś. I w środku były takie dwa boa bądź obruszki dla pet shopów, ale jeszcze takie kolejne dwa boa bądź obruszki, tylko z takim pomponikiem. Bardzo fajnym. Na pewno ten przyda mi się do nagrywania, do ozdabiania pet shopów. Dziękuję bardzo. Ok, teraz przejdźmy do rzeczy zapakowanych w folię. I mamy taką własnoręcznie zrobioną torbę. Bardzo fajny pomysł. Dziękuję bardzo. Teraz otwórzmy troszeczkę większe. I w środku były gumki do włosów. Bardzo fajny pomysł. Ja często wiążę włosy, więc przyda mi się bardzo. Dziękuję. Zostały jeszcze dwa takie w pazłotku, więc już je naraz otworzę i Wam zaraz pokażę, co było w środku. I w tym pierwszym mieliśmy takiego misia tutaj narysowanego, a z drugiej strony mamy gąbkę. A w tym mniejszym były takie naszyjniki własnoręcznie robione. Bardzo fajne, dziękuję bardzo. Mega są. Nie zauważyłam, że jest jeszcze jedna rzecz zapakowana. Tak o wygląda, także otworzymy ją teraz. I w środku znajdował się taki długopis, który pisze na niebiesko. No dobra, no i teraz zostały nam rzeczy, które są po prostu luzem, y, w, były po prostu luzem włożone y, do paczki. Także już Wam pokazuję, co tutaj było. I tak, pierwsze rzeczy, które były tutaj, to takie pomponiki, takie cztery. Również taki rysunek, bądź właśnie może kolorowanka, takiego donata z uśmieszkiem. Laptop, który jak się otworzy, wygląda tak o. Jabłuszka, które chyba były własnoręcznie robione. Tutaj mamy jakieś jedzonko bądź piciu własnoręcznie robione z modeliny. Łóżko, które wygląda tak o, bardzo ładnie ozdobione. I w środku, już pozwoliłam sobie zajrzeć, mamy tutaj yy, poduszkę chyba. Zaraz zobaczę. A nie, przepraszam, kocyk.
A w drugim mamy poduszkę. O, tak wygląda. Mamy jeszcze tutaj ładny taki obrazek yy, ze słonecznikami. I jak otworzymy, to tutaj jest coś zapełnionego. I tutaj mamy chyba wszystko z modeliny, jak widzę. Dobra, już Wam po kolei będę pokazywać. A więc mamy hamburgera kolejnego, marcheweczki, mleko, jogurt, soczek. I wydaje mi się, że to powinno być złączone i to by pokazywało taką Uluru. W sensie, że to jest tułów, a tutaj mamy tą buźkę, te logo moje. Bardzo fajny pomysł. Dziękuję bardzo. Ale to jeszcze nie wszystko, bo w środku znajdował się taki zeszyt. To jest taki w sumie zwykły rozmiar zeszytu. Ale co go wyróżnia od reszty zeszytów, to to, że jest on własnoręcznie zrobiony. Tutaj możemy zauważyć, że jest wszystko poszywane. Są kartki tylko z innego zeszytu, ale wszystko jest poprzyczepiane własnoręcznie. Okładka jest własnoręcznie robiona. Bardzo fajny pomysł, przyda mi się do następnego roku szkolnego. Dziękuję bardzo. I to było wszystko z paczki od Jagody. Jagodo, bardzo dziękuję Ci za te wszystkie rzeczy. Wow, aż nie spodziewałam się, aż tyle, że aż tyle rzeczy będzie. A jeśli chcecie wysłać do mnie paczkę, to oczywiście w opisie macie podany adres, na który możecie wysyłać. Oraz zapraszam na mojego Instagrama. No, no i to w sumie tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczorku. No i do usłyszenia. Pa, pa!